Dzisiaj troszkę poszalejemy. Hello, hi! Dzisiaj szykuje się ciekawy dzień. Moi drodzy, właśnie siedzimy w zielonej G-klasie i niedługo jedziemy do jednego z najpiękniejszych, a jednocześnie najdroższych hoteli na świecie i spędzimy tam noc. I wy to wszystko przeżyjecie razem z nami. Także witam was serdecznie na kolejnym daily vlogu, z tej strony Jawor. Bardzo by mi było miło, gdybyś zasubskrybował bądź zasubskrybowała ten kanał. Dzięki temu, że jest was tutaj tak dużo, mogę sobie właśnie na takie coś pozwolić i się tym wszystkim jednocześnie z wami dzielić. W sumie tak wsiadłem do tego auta, muszę iść po walizki, po rodzinkę i musimy sprawdzić, czy się w ogóle tutaj zmieścimy ze wszystkim. To są wszystkie nasze bagaże. Jeszcze do tego wózek. Sprawdźmy, czy zmieści się to w G-klasę.
No sprawdźcie.
Ty no, trochę miejsca tu jest.
Ja widziałam w ogóle filmik, że wózek tak normalnie wchodzi.
Tak, wszedłby, ale bez walizek.
No.
Później możemy przetestować, bo mamy to auto aż na cztery dni.
Nie wierzę w to, że to się zmieści.
No zaraz się przekonamy. Trzyma się, nie spadniesz do przodu. Zmieścimy się.
Ciężko. Wysoko jest bardzo.
Prawie do klatki piersiowej.
No.
Ej, nie jest źle ogólnie. Tu ogólnie jesteśmy zapakowani po sufit. U Olci jest tak to ułożone, że nic nie wypadnie raczej, nie? To jest tak wciśnięte, że nie ma opcji. Tą torbę tylko trzeba wyciągnąć, no.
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 No, to było niebezpieczne.
Weź torbę tu, a ja gondolę wezmę do przodu, no.
Nogi. Nogi, zobacz, Olu.
O, i git.
Jest kurde pakowne auto.
Czyli się zmieściliśmy. Dużo bardziej pakowne niż twoje.
No to prawda, a wiesz czemu? Bo jest kwadratowe.
No.
Moje jest ścięte. To jest ten problem.
Dobra widzowie, jedziemy teraz do najdroższego hotelu na świecie. Atlantis The Royal. Jest to hotel, który został zbudowany w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na końcu tak zwanej Palmy. Budowa tego budynku pochłonęła prawie półtorej miliarda dolarów, co czyni go najdroższym hotelem na świecie. Najdroższe pokoje kosztują tu powyżej czterystu tysięcy złotych za noc. I to właśnie jego dzisiaj przetestujemy. A tu jest Atlantis The Royal, do którego my właśnie się wybieramy.
O nas.
To trochę tak.
No, znaczy ciebie, bo ja tutaj tylko sobie jestem z Maxem. O, Beyoncé! <laughs> Na billboardzie! Tam są same G-klasy, ja pierdzielę! Dobrze, mamy takie auto, bo tutaj wiocha była przyjechać innym.
Później za kilka dni mamy Jaca S cztery, jakiegoś Chińczyka, że już po prostu tanio jeździć dobrze, nie mamy właśnie pod tym hotelem.
Ej, ale tu ładnie wygląda.
No, bardzo ładnie to jest.
Taka wiocha, mamy tyle bagaży, trzeba się wypakować.
Hello, hi.
Hello sir, how are you?
I'm good, thank you. So we have a lot of luggages.
Okay, don't worry, no problem.
Yeah. Thank you.
Ale to lobby hotelowe jest mocne. Tutaj na wejściu jest normalnie wodospad z ogniem jednocześnie. Patrzcie na tą windę. W tej windzie płynie woda. Normalnie. Zaraz podejdziemy tam bliżej. My nie będziemy mieli wystarczająco czasu, żeby ten hotel zwiedzić w ciągu tej doby, nie? Ale ten hotel jest porąbany.
Tak?
Zobacz zaraz na wejściu.
Poszłam tam, nie wiem, czy tam jest wjazd dla jakichś gwiazd, czy coś, czy o co chodzi, stoi tam ochrona. I ja tak sobie spaceruję z Maxia, a on do mnie, a gdzie pani idzie? A ja mówię, że na spacer z dzieckiem, że chcę, żeby zasnął. A on do mnie, a pani tutaj jest w tym hotelu? I tak na mnie spojrzał.
Co ty gadasz?
A ja, tak. A on, okej. I poszedł sobie.
No mi zakazali ogólnie nagrywać w lobby.
Okej.
Już, no. Więc tak wiesz, po cichutku. Mam dobre i złe wieści, ale to w pokoju.
Dobra, to idziemy na górę.
Chodźmy.
Czy to jest ogień w wodzie?
Tak, tu jest ogień w wodzie.
Ja.
Patrz te windy.
To jest winda?
To jest winda.
Piękne kwiaty. Ale to chyba Łukasz nam mówił, że jest ktoś, kto się zajmuje aranżacją kwiatów w tamtym hotelu. W tym, w tym starym, to pewnie w tym też.
I w tym pewnie też.
O, tylko piętnaste piętro.
Żona!
<laughs> Żartuję.
No są dwadzieścia dwa piętra generalnie w tej akurat wieży. Rozmawiałem z panem, zapytał się, czemu jedna noc, ja powiedziałem, że testujemy hotele i tak dalej, że pewnie wrócimy i dał mi upgrade. Bardzo często w ogóle ostatnio dostajemy upgrade.
No.
Jak się ludzie dowiadują w ogóle, że jesteśmy z małym dzieckiem, to już w ogóle dostajemy upgrade.
No.
Dostaliśmy upgrade, a ja wziąłem najtańszy pokój, jaki tutaj był, a najtańszego pokoju nie mamy. To zaraz go zobaczysz.
Please welcome to your second home.
Yeah, thank you. Here you go.
Ale dostałeś ośmiorniczki. Ale...
Patrz ten widok.
Ej, ślicznie jest.
Ale powiem ci, że jest wystrojem podobny do Atlantisa de Palm. Dywan, przeszklenie.
Ale jest nowocześniej niż w tamtym Atlantisie.
No tak, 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 tam to jest taki klasyczny, ten jest modern.
No, jest dużo nowocześniej, no. Wszystko wygląda tak premium. Chociaż powiem ci, że bardziej mi się podobał hotel w Singapurze.
Mi też. Pierwsze wrażenie zrobił większe wow w Singapurze.
Tak, no. Kurde, Paweł, ile ty za to zapłaciłeś? Oż kurde, misiu, tu wszędzie są smoki.
No ale zaraz dokładny room tour zrobimy, zobaczymy, co tutaj się skrywa i może się coś nas zaskoczy.
No. Tak.
No, lobby zaskoczyło mnie tymi płomieniami i tymi windami.
Tak, no i to, że wszędzie płynie woda i tak dalej. Oj, mamy tutaj własny pokaz fontan.
O kurde! Dobra, więc zacznijmy od wejścia. Tu się wchodzi.
I masz się taki przedsionek. Tutaj możesz sobie położyć klucze, ale po co jaki taki oddajesz?
Zabierają ci auto i dostajesz taką kartę.
O.
I to jest jakby karta samochodu.
To sobie połóż.
Tak.
No.
I tu nic więcej nie ma tak naprawdę. A nie, coś jest, mówił, pokazywał.
Tak, tutaj jest yy, deska do prasowania, jeżeli chciałaby pani sama sobie poprasować, tak bym powiedział. Jeżeli pani by sama chciała sobie poprasować, to może pani co tutaj zrobić. Pewnie sobie ją jakoś wyciąga, jest też żelazko. Hmm, zwykłe żelazko. Myślałam, że jakiś super designer będzie, jakiś Hermesa czy coś, a tutaj lipa.
<laughs> Ja nie mogę, żona, ty nie narzekaj!
<laughs> No przecież ja żartuję, widzowie wiedzą. Latareczka jest jeszcze dodatkowo. E, tutaj pewnie są drzwi do drugiego pokoju, nie? Jak ma ktoś łączone.
Tak.
Dobra, więc tutaj nie wchodzimy.
Teraz tak, ale cofnij się.
No co, łazienka?
Ła- łazienka.
No to łazienka na końcu.
Łazienka na końcu. Do łazienki są takie o drzwi.
Tak.
Może takie zamykasz.
O, i lustro jest duże, fajnie.
O, i masz lustro.
Fajnie, fajnie. Dobra, idziemy do garderoby. Fajnie, że jest taka garderoba osobna.
Bo możesz sobie te wszystkie, nawet nasze pięć walizek, tak, porozkładać je tutaj i nie robią ci syfu w pokoju, tak jak mieliśmy w poprzednim hotelu.
Schować tutaj, nie? Masz fajny szlafroczek, przyjemny bardzo. Masz tutaj tak, rolkę do ubrań, nabłyszczacz do butów, worek na pranie, worek na pranie, jeżeli chcesz sobie pranie zrobić. Łyżka nawet jest do butów. Spoko. I długopis, który można ukraść.
Dobra. Ukradniemy na pewno, bo ja kolekcjonuję długopisy z hoteli. Pusto.
Suszarka.
Suszarka. Ej.
Nie ma Dysona.
<laughs> No jakbym w siedmiogwiazdkowcu to był Dyson. A kosztował tyle samo, bo moi kochani, zapłaciłem tutaj siedem i pół tysiąca za dobę.
Bardzo dużo.
Jest to dużo, ale już druga doba była, kosztowała tylko pięć tysięcy sześćset, bo jest podstawowa opłata, którą się wnosi i ją się wnosi tylko raz.
Okej. Jakie pampuszki!
Jakie papuchy! I zobacz, są dwa rozmiary!
Daj je, daj je, takie małe.
Są moje i twoje. Trzymaj.
Pampuchy, jakie zajebiste!
Ej, jakie wygodne.
No.
Bierzemy je. No weźmiemy je.
No nie no, bez przesady.
I takich nie użyją, oni je jednorazowo używają.
No właśnie. Ej, i zobacz, skąd oni wiedzieli, jaki ma rozmiar stopy?
I skąd wiedzieli, jaki ja... Nie no, u mnie są trochę za duże.
No, u ciebie nie, ale mój trafili.
Tu mamy dalej szuflady.
Dla babusków! No, trochę za duże.
Ale weźmiemy mu, będzie miał za sześć lat. Nie zweryfikowali generalnie chyba, w jakim wieku jest dziecko, bo dali nam kilka benefitów dla starszego dziecka. Mimo że zaznaczyłem, że Maxiu ma zero lat, to, to jakoś tego nie zweryfikowali.
Ale może, może to jest taki rodzinny pokój. Może oni to mają w ogóle jakby przygotowane już.
Możliwe, no. Przygotowane.
Kto bierze pokój z takimi łóżkami dwoma?
No, rodzice z dzieckiem.
Zwykle rodzice z dziećmi.
Tak, to fakt.
Dlatego dostaliśmy taki pokój, wydaje mi się, że to jest po prostu taki family, może to jest family piętro na przykład.
No. Możliwe.
Że coś takiego, że jest po prostu, tak.
I tu, tu są same płaczące dzieci dookoła.
No właśnie, nie? Żeby nie przeszkadzało innym. Ogólnie tak może być, nie? Że to jest wieża dla rodzin z dziećmi.
No.
Mogą coś takiego robić.
Jest taka szansa.
Ej, ogólnie to by było mądre, gdyby tak robili to.
Przeszukujemy dalej. Japonki dla dzieci!
Ej, ja się w to zmieszczę.
Tu masz większe. W te większe wejdziesz. A tu? Pusto? O, i tu, tu jest torba.
A i torba.
Atlantis The Royal.
W Atlantisie też była torba.
No, była, była.
A czemu nie mamy, my nie mamy Japonek?
No właśnie, dobre pytanie. Nam nie dali Japonek. Teraz wchodzimy do przestrzeni sypialnianej.
Tutaj mamy bar.
Właśnie. Czajnik jest, kawa, herbata jest. Czy to jest... A, myślałem, że to jest safe. Ej, tu nic więcej nie ma.
Nie, tu nic nie ma. Nie, nie. Mamy wodę. Wosa.
Wos, kurde. A gdzie jest minibar?
Okej, okej.
Tutaj?
Tu, tu pan mówił.
No dobra.
O kurde. Wszystko pewnie kosztuje dużo pieniędzy. Ile kosztują chipsy?
Chipsy? Chcesz wiedzieć, ile kosztują chipsy? To jest zawsze fajne do sprawdzania, bo się załamujesz. Potato chips, czterdzieści A E D, czterdzieści pięć złotych około.
Okej. Wyobraź sobie zjeść takie chipsy za czterdzieści pięć złotych? Jedna czwarta paczki lejsów. Ja mogę sobie to wziąć?
Kinder Joy? Ej, a nie ma ceny za Kinder Joy. A chocolates? sześćdziesiąt A E D. sześćdziesiąt pięć złotych za Kinder Joy. Chcesz je dalej zjeść?
Nie. Pójdę sobie do sklepu i sobie kupię.
Dzięki.
No ale trzeba przyznać, że wygląda to ładnie. To jak to jest zapakowane, pokazane.
Tak, tak, tak.
O kurde. Ale mamy tutaj wystawkę szklanek i innych kieliszków. Ładnie wszystko wygląda.
Dobra, bar. Czy jest coś zaskakującego?
Mamy Moeta i to jest jedyny alkohol, który stąd znam. A dobra, jest martini jeszcze.
I Belvedere.
Leje k***a Belweder. Klasycznie tak bym powiedział. Ej, myślałem, że mnie bardziej zaskoczy, że tu będzie coś takiego, wiesz.
No bo ty, ty jesteś w ogóle, wiesz, ponadprzeciętnie osobą podróżującą, więc ty jakby już byłeś w takich hotelach. Dla mnie na przykład, dla mnie to robi wrażenie wszystko tutaj.
No ale dalej, pamiętasz ten w Singapurze?
No ten w Singapurze to był...
On kosztował dwa tysiące za dobę.
Nie no, był lepszy niż...
Był lepszy niż ten, zdecydowanie.
Znaczy jestem ciekawa jak na zewnątrz, bo tamten na zewnątrz nie robił wrażenia.
No nie, w sensie, znaczy jako budynek robił, ale nie było nic specjalnego poza basenem na rooftopie.
No. A tutaj jest basen też na rooftopie, ale masz też baseny na dole.
I jest basen na rooftopie? Tak, tylko właśnie. Co do basenów. Tak w trakcie oprowadzania od razu to powiem. Wszystkie baseny na dole są albo family, albo adult. I spoko, i możemy z nich korzystać. Ale basen u góry jest dodatkowo płatny i trzeba go rezerwować.
O!
Więc nie wiadomo, czy na ten basen pójdziemy.
A można iść z Maksiem?
Pójdziemy zapytać, bo tam przy wejściu, jak stała sobie pani, to właśnie ona obsługuje basen i trzeba pójść się zapytać.
Mhm. Okej. Ale szczerze, ja nie muszę iść na górę na basen. Ja mogę iść na dole na basen.
Ja bym poszedł na górę na basen, bo tam jest ładny widok.
No dobra, to pójdziemy.
Ten basen jest
Tu chyba, nie?
tu chyba. Tutaj te pokoje są z własnymi basenami. Kosztują czterdzieści tysięcy za dobę. Te, te górne to są jak...
Widzisz, tata nas w walentynki nie zabrał w takie miejsce. Żartuję.
Tu to w ogóle są jakieś zwariowane też pokoje po setki tysięcy za dobę.
No tam gdzieś Beyoncé spała.
W ogóle na otwarcie tego hotelu Beyoncé przyjechała. To jest...
Tak, dostała chyba sześćdziesiąt czy tam milio- milionów za to, że zaśpiewała kilka piosenek.
Dobra, idziemy dalej.
Wygodne, skórzane fotele.
No, czy wygodne, to się okaże.
O, wygodne.
No tutaj mamy perfum?
Nie, to jest ten do pokoju.
A, room mist.
Perfum do pokoju. Tutaj mamy jakieś zaproszenie do Explorers Club dla dzieci.
Spoko. No.
Welcome to Atlantis. Zapraszają go do klubu. No, chyba nie pójdzie. Może kiedyś, Maksiu.
No teraz tak, tutaj mamy notesik i kolejny długopis, telefon. Jaki telefon? Pierwszy raz widzę w hotelu taki bajerancki telefon.
No. Nie?
Reklamy, menu i tak dalej. Tu pewnie jest menu.
Sprawdźmy, czy tym razem się zatruje.
Bez kitu, Ola się zatruła w poprzednim hotelu tutaj. Wagyu spaghetti bolognese sto dwadzieścia pięć A E D, czyli jakieś sto czterdzieści złotych.
Ej, to nie jest źle jak za Wagyu? Tak źle.
No w restauracjach tutaj Wagyu bolognese osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kosztuje.
Okej, no pytanie, ile tego mięsa tam jest, nie? Rzeczywiście.
No trzeba będzie przetestować. No i tu mamy jakieś gazetki i to tyle. Co tu jest? Ładowarka.
A to w tamtym Atlantisie też było.
No, z tej strony teraz są łóżka. Jedno dla...
Śpimy osobno.
Tak, śpimy osobno. Po dziesięciu latach związku już tak jest, że bierzesz hotel z dwoma łóżkami.
Tak, zobaczymy, jakie przyjdzie łóżeczko dla Maksia, bo może będzie tak, że Maksiu będzie ze mną spał w jednym łóżku, a ty osobno.
A, spoko.
<laughs> No sam nie pójdzie spać w takim łóżku, no.
Niestety Ola teraz nie może zrobić testu łóżka, bo trzyma Maksia, a Maksiu śpi, więc ja to zrobię za nią. Zwykłe łóżko hotelowe. W domu mam wygodniejsze. Pościel jest fajna, bo czuję, że jest taka... Dostosowuje się do temperatury. Jest pewnie z jakiejś, wiesz, z jakiejś gęsi czy coś takiego, nie?
No.
Nie jest super łóżko. Materac naprawdę jest Hampton by Hilton vibe. Gdzie jest wygodny, ale ocenimy po nocy.
O, ocenimy po nocy. Ocenimy jutro, czy, czy będzie wygodne.
Aktualnie nawet nie robi czegoś takiego, że się topisz. Najlepsze materace Intercontinental Warszawa, Siedmiogwiazdkowy hotel w Dubaju i Sopot, yy, jak on się nazywał? Sofitel chyba w Sopocie. No to były najwygodniejsze materace, na jakich leżałem. A byłem w wielu hotelach. Poduszka jest fajna, ale materac jest średni. Będąc od razu tutaj, pokażę wam jeden bajer. Bo my myśleliśmy, żeby coś takiego w domu zrobić, ale widzieliśmy wcześniej na TikToku, że to mrugało w kamerze. A nam nie mruga w kamerze. Ciekawe, ale bardzo fajne to jest. I faktycznie nic nie widać.
Nic nie widać. No.
Dobra widzowie, teraz szafki nocne. Czy coś w nich jest? Y, to jest chyba do modlitw, tak mi się wydaje. Niech tu leży. Sprawdźmy w kolejnych. Pusto. Kolejny długopis do kradzieży. Ale gdzie jest safe?
No właśnie tam jest.
A, jest safe. Całkiem spory. I tu pusto.
A nie jest skórzany?
Że safe, czy nie jest skórzany?
No.
Jest zwykły.
W tamtym hotelu w Singapurze był skórzany. Oglądałam ostatnio ten film. Tam w ogóle dostaliśmy też ciasteczka, pamiętasz? Te herbaciane i tak dalej.
Aha.
No tam było super.
Bardziej zadbany był klient.
Tak, i szczerze jakbym miała, no nie wiem jak będzie tutaj, jeszcze nie mówię, ale ogólnie do tej pory z każdego hotelu, w którym byłam, gdybym miała do jakiegoś wrócić, to było właśnie ten w Singapurze.
Dobra, do środka, do łazienki chodźmy.
Wanna.
No.
Śliczna jest. Dostaliśmy szczoteczki do zębów dla dzieci, minionkowe.
O, spoko.
No.
Szkoda, że Maksiu nie ma zębów. <laughs>
I mamy tutaj jeszcze ten.
Kosmetyczkę.
Tak, jakieś kosmetyki dla niego. Musisz to otworzyć, bo ja trzymam dziecko.
Jakieś kremiki. Body lotion, shampoo i shower gel.
Ej, spoko.
No, fajnie.
I takie trzy dostaliśmy.
Tak. No spoko, tak giga classy, nie?
No, ej, fajne jest to.
Ja zauważyłem właśnie, że ta bateria jest śmieszna.
Jak to się... O, jaka beka.
No, ta bateria jest mega nietypowa.
Śmiesznie.
Że tutaj odkręcasz, a nie gdzieś tutaj, nie?
No. Spoko, fajne, fajne. No i wszystko jest w marmurze, nie?
Aha. O, jest zaje... fajna bateria. Patrz.
Ale ślicznie to wygląda.
Uwielbiam to. To jest coś, co chciałem zawsze w domu, ale strasznie podobno to się brudzi i jest ciężkie do czyszczenia, dlatego tego raczej nigdy nie będziemy mieli, ale zarąbiście to wygląda. Ty, tu jest jeszcze prysznic.
I kibel.
Ej, bez kitu właśnie, gdzie kibel, nie? Zapomniałem.
Tu masz kibel z lustrem i możesz słuchać muzyczki.
I widzisz stópki osoby kąpiącej się obok.
Tak.
Bo jest taki prześwit tutaj. Tu już nie, ale tam tak.
I górę też widzisz.
A, bez kitu, no. Górę też tu widzisz, czyli to zasłania tak częściowo. No prysznic, nie? Ej, ale... A, to są pęknięcia po prostu. A, bo to nie jest kafla, to jest marmur.
No tak.
To jest marmur.
No a co ty myślałeś? Może jeszcze z Castoramy?
<laughs> Ej, ale jakby mi ktoś tak położył silikony, to bym go wyśmiał i powiedział...
Jesteśmy starzy, Paweł.
No ale serio, spójrz na to, bym powiedział, gościu, co ty odwaliłeś? Weź to poprawiaj. Patrzcie na ten silikon.
Stary jestem, jak patrzę na takie rzeczy. Ej, ale szczerze, za te pieniądze już większe wrażenie robił siedmiogwiazdkowiec, a kosztowało dokładnie tyle samo. Wchodziłaś i chociaż czułaś wow, taki sztuczny przepych, ale czułaś wow. A tutaj jest takie, no...
No ja nie byłam w tamtym hotelu, widziałam tylko film. Jest ładnie tu, żeby nie było. Jest ładnie.
Jest ładnie.
Nie wiem, jak jest na zewnątrz, nie wiem, jakie są atrakcje wokół i tak dalej, jak to tutaj wygląda basenami i tak dalej. No jak na razie pokój jest okej.
Mocno średni.
Dobrze, masz marmury na podłodze, no kurde, dywan zasłania cały marmur. Pewnie ten dywan kosztował z dziesięć milionów.
Myślę, że nie.
No.
Dobra, jeżeli chodzi o czystość, to jest okej.
Na ostatni musisz spojrzeć.
No, całkiem sporo tego kurzu. Ja wiem, że się czepiam, ale no wiecie, za tą cenę zawsze sprawdzamy, nie?
Fajnie.
Tu jest ok.
Bardzo mi się podoba w tym hotelu i tak samo w tym, w tym drugim Atlantisie, że jest bardzo dużo zieleni wokół i jest to bardzo zadbane. Jak ja chodziłam sobie z Maxiem przed wejściem, to tam było pięknie, szum wody, kwiatki, roślinki i tak dalej. Naprawdę robi to wrażenie. I samo taka otoczka tego hotelu robi wrażenie. No i widok. Widok jest przepiękny.
Chodźmy na balkon. No niesamowite jest to, że to ma swoją własną fontannę i właśnie trwa jakiś mini pokaz. Patrzcie.
Spoko, fajne. Podoba mi się, podobają mi się te baseny tutaj. Ja bym mogła tutaj cały dzień spacerować z Maxem.
Pokój z basenem. Cały przeszklony basen ma. Mocne, co?
Kurde. Chciałabym być kiedyś taka bogata, żeby móc być w takim hotelu i żeby mnie to nie bolało. No, naprawdę.
Życzę ci tego, kochanie. Z całego serca. No.
Nie no, mega fajnie to wygląda. Serio, mogłabym tutaj cały dzień spacerować z Maxiem i byłoby nam dobrze, nie? Pójdziemy na spacerek później.
Ogólnie widać tą całą palmę i całą marinę, która się tam rozciąga. No niestety Burj Khalify nie zobaczymy, ona jest gdzieś tam, ale generalnie no widok robi robotę. W nocy on będzie robił robotę.
No, będzie robił. Nie no, tutaj też będzie wszystko pięknie wyglądać w nocy. To tak samo w tamtym Atlantisie wszystko pięknie wyglądało.
Tak.
No tamten Atlantis był dużo tańszy i moim zdaniem to jest taki klasyk, ale przereklamowany trochę. W sensie takim, że ogólnie pokój mi się nie podobał w tamtym hotelu.
Okej, no to mi się na przykład dobrze tam mieszkało bardzo, nie?
Mi się dobrze mieszkało też, ale ja wolę takie nowocześniejsze hotele.
Starzy nieco się odwalili, bo idziemy na randkę. Ogólnie dzisiaj nagrywamy dwa filmy jednocześnie. I do mnie, i dla Oli, dlatego widzicie u mnie pół dnia i u Oli pół dnia tak naprawdę. Idziemy teraz jeszcze się przejść dookoła i potem jedziemy na walentynkową randeczkę, ale to będziecie widzieć u Oli na kanale. Zapraszam na Oli kanał. A póki co chodźmy tutaj się przejść. Ej, to jest akwarium czy telewizor?
Jest akwarium i telewizor.
No właśnie. Tak się zacząłem zastanawiać, jak tu szliśmy.
Ochroniarz mnie zaczepił i musiałem ogarnąć zgodę na nagrywanie, ale mam już. Możemy normalnie nagrywać. Maksiu, pilnuj tacie.
O.
Dzięki. A to w Polsce.
Zostajemy dłużej? Marta właśnie mi wysłała zdjęcie i napisała: Max będzie w lekkim szoku.
<laughs> Dobra, idziemy się przejść na dwór generalnie.
<laughs> My idziemy się przejść, a Max idzie spać.
Dawaj, syna.
Tam jest pełno schodów, Paweł.
No dobra, tam gdzieś.
Pytanie, możemy się kogoś zapytać, czy jest jakieś inne zejście.
Ogólnie wielokrotnie na TikToku widziałem najładniejszą restaurację w Dubaju i nie wiedziałem, że tu chodzi o tą restaurację.
No, jest śliczna.
Jest przepiękna.
Mega ładna, no.
Ja pierdzielę, ale ładna. No. A tu są schody.
Sorry, sorry. No tak, mówiłam ci, żeby znaleźć inne zejście, a ty idziesz i gadasz.
Musimy znaleźć inne zejście, bo tu nie zejdziemy.
No to wracajmy. Ej, ale fajnie coś takiego wygląda.
No a marmurowo tu. No ale widzowie, trzeba przyznać, że te części wspólne są bardziej dowalone niż pokoje. Zapraszam panią.
No dobra, tamten hotel był słaby. Chodzi mi o zewnętrzną część, nie? No bo jakby sam pokój był spoko. Ej, jak zrobić tak zieloną trawę?
Wiesz co, no kurde.
Malować ją?
Słuchaj, ja bym się zdziwił, że jest taka szansa. Patrz, że jest takie, na przykład wokół lampy zobacz, jakie jest mocne oznaczenie. Ja bym się zdziwił, że A, albo ją malują, no B, to jest wszystko dwa cztery na siedem podlewane, nie? No bo jesteśmy dalej na pustyni, aktualnie na sztucznej wyspie. Patrzcie to, jakie jest odcięcie trawnika dziwne na lampę. Aż jest szansa, ale że to jest serio posprejowane.
Nie no, nie wygląda, jakby było pomalowane. Wygląda, jakby po prostu było podlewane dwa cztery na dobę. Dobra, ta restauracja jest piękna. Patrz to.
No teraz przeszliśmy od dołu tej restauracji i wow. W ogóle z tym hotelem to robi takie wrażenie. E, ta fontanna cały czas gra do muzyki, nie?
No.
Muzyka gra w tle i ta fontanna cały czas chodzi do muzyki, patrzcie to. Niesamowite.
To jest tak pięknie. No jest to strasznie dopracowane. To jest chyba z pięć tysięcy palm, jak nie więcej. Sama palma na palmie, na palmie, na palmie. W sumie jesteśmy na palmie, nie? Tak się ta wyspa nazywa, więc musi być dużo palm.
Tu jest ładnie opisane, co gdzie jest. Mamy tak, szesnaście restauracji, jedenaście rzeczy typu baseny i tak dalej, guest service i point of interest. A i tu są buggy stopy, jakieś washroomy i tak dalej. Tu są prywatne rezydencje i jest do nich basen.
Nobu by the Beach Pool.
To jest restauracja z basenem, no.
Okej, a gdzie my możemy pójść się wykąpać? Do trójki, tak? Czyli do tego.
Do trójki chyba. Tutaj. No my jesteśmy aktualnie tu. Więc możemy iść tam, teoretycznie. Ale to jutro, co?
Masz kort tenisowy też.
Już dzisiaj nie będziemy szli na basen, ale zobaczcie, że generalnie na basen jest specjalne wejście i są napoje i tak dalej, więc trzeba się faktycznie na basen wylegitymować, żeby nie było tak, że ktoś z zewnątrz wszedł. Giga spoko.
Ogólnie mamy mieszane uczucia, bo tak ponarzekaliśmy trochę na ten pokój, no wyszliśmy na dwór i poczuliśmy się magicznie.
Tak.
Nagle film się urwał, przestałem wam nagrywać, bo uświadomiliśmy sobie, że jesteśmy spóźnieni na rezerwację walentynkowej kolacji, którą finalnie, tak jak mówiłem już prędzej, będziecie mogli zobaczyć u Oli.
Tak.
I tak wracaliśmy tutaj i mówimy, kurde, no jest magicznie, jest fajnie.
Nie, no jest fajny ten hotel. Otoczka jest magiczna.
Tak, pokój jest...
Sam pokój w sobie jest, ok- jest
Jest, znaczy inaczej, on jest zajebisty. Porównując go z hotelami, w których byliśmy za tą cenę, Burj Al Arab, czy nawet właśnie chociażby w Dubaju ten, czy nawet Atlantis The Palm.
czy nawet za niższą cenę, jest spoko, po prostu.
Jest spoko, po prostu jest spoko.
Ale to, co się dzieje na zewnątrz, to jest po prostu wow. Ty, cała zieleń, w ogóle jak się podjeżdża tutaj, to jest wow.
Nigdy tak ładnego, tak, nigdy tak ładnego zewnętrza hotelu nie widziałem i całej otoczki hotelu.
No. Ej, a szkoda, że jesteśmy tutaj w trakcie, a nie na koniec, bo teraz każdy hotel będzie brzydki na zewnątrz.
Pokój jest git. Nie no, ten kolejny mamy też dobry.
No,
I też świeżutki, pół roku temu wbudowany.
tak? A też są takie, tak ładnie wygląda na zewnątrz?
No. No nie.
No właśnie.
Ale sam hotel w sobie jest magiczny.
Mi chodzi o, ale mi chodzi o spacerki.
Tamten ci się spodobał, bo jest cały beżowo-złoty.
O Boże święty. No ale ja bym chciała na spacerki z dzieckiem chodzić gdzieś.
Jak wygląda ten widok nocą? Szybko spojrzę, ogarniemy Maxia i wtedy zamówimy sobie room service. Jak się tamten Atlantis świeci?
Kurde. Ej, ślicznie tu, ładnie.
No.
I te fontanny, zobacz tu, jaki masz pokaz fontan.
Szczerze? Ładniejszy niż ten przy Dubai Mallu. I ten Atlantis jest fajny, taki czerwony.
Całe to tutaj na zewnątrz robi taką robotę, że to jest hit.
Dobra, idziemy ogarnąć Maxa i widzimy się, jak zamówimy room service. Bo jeszcze klasycznie, jak w tych odcinkach z testów hoteli, trzeba przetestować jedzonko. Romantyczny klimacik po ciemku.
Tak, bo dziecko zasypia.
Ja zamówiłem, widzowie, butter masala. Ola natomiast zamówiła zupę z karmelizowanych pomidorów.
Mhm.
Odsuń talerz.
O, gdzie mam zupę?
<laughs> Wypili.
Co to jest, dżem?
Nie. <laughs> To cebula chyba, co?
Nie wiem.
To są karmelizowane pomidory, a to nie wiem, co to jest.
A mam tam gdzieś zupę?
<laughs>
Pani się zapytała, czy nam to przygotować, bo nie, nie ogarniemy. <laughs> I kurwa, nie ogarniemy.
Dziecko jeszcze ogarnialiśmy i wiesz. Ty, ja tego nie zamawiałem. To chyba twoje. Do zupy.
O, ciepłe.
Dobra, to jest tikka masala, to na pewno. Znaczy butter masala. Gorące.
Masz.
Daj. To jest chyba twoja zupka.
<laughs> O, fajnie. Pomarańczowa. <laughs> Nie ogarniam, widzę, co się dzieje.
Musi chyba pierw to wrzucić, wiesz?
A na pewno? To jest do mojego?
Wrzucaj.
No dobra, starczy. Posmakowałeś to? Posmakuj to.
Dziwnie to smakuje.
Z łyżką.
Ogólnie dobre, słodkie. To jest jakiś wywar z Bóg wie czego.
Z pomidorów?
No, z bazylii jakiś czy coś. No i teraz zalewamy.
To jest gorące.
O k***a.
<laughs> Może to jest twoje tikka masala.
Dobra.
No i masz krem, babo. I tu coś jeszcze jest. A, tu jest chlebek nan. Ja już myślałem, widzowie, bo ja zamówiłem, wiecie, butter masala i do tego miałem chlebek nan dostać i myślałem, że to jest ten chlebek nan, takie jakieś suche wiórki. Ale tu jednak mam chlebek nan. Szalejemy po jednym piciu?
Co byś chciał?
No kolkę.
A tu jest taka. W szkle.
Aha. Powinnaś to wymieszać chyba najpierw.
Ej, sam, sama zupa jest dobra. Teraz jak mam to wszystko wymieszać, nagle pojawiają się pomidory. Ej, strasznie dużo tych pomidorów i tego wszystkiego w ogóle w tej zupie.
No taka soczysta dosyć.
No.
To jest najdroższa pomidorowa w twoim życiu.
Myślisz?
dziewięćdziesiąt pięć złotych kosztowała.
O! To nie było do mojej zupy.
Może te rzeczy nie... Ej, może to były dipy do tego.
Tak.
To jako przystawka. <laughs> Przepraszamy, widzowie, jest późno. Od trzech dni nagraliśmy cztery filmy. Jesteśmy na wakacjach z dzieckiem.
Paweł, okropne jest to.
Co ty gadasz?
Serio?
Czyli to, czyli to wystarczyło dodać tylko tego twojego kremu?
Czemu ja to dodałam?
Nie no, dobre. No, nie no, to były dipy.
Paweł, a ta zupa była tak dobra, ty do mnie wymieszaj to. Ja
Czyli to było do tego. No i czy, czy, z czym ja teraz to moczyć, dziewczyno? Czemu zjadłaś całe?
Wieśniaki.
<laughs> Polacy w Dubaju. A jakby ten sosik siadł do tego, powiem ci dobrze. <laughs> Czekaj, resztka została. No, to było do tego. Mogłem poprosić panią jednak, żeby nam to przygotowała.
dziewięćdziesiąt złotych, ja tego nie zjem.
Ej, ale mi to smakuje, ja to zjem.
No to zjedz to. Serio, bo to, to było dobre.
Posmakujmy butter masala. Może się zamienimy po prostu.
Nie, no to przesiąkło już.
Zamól sobie. Myślisz, że jadłaś najlepsze butter masala, jakie jadłaś? Nie jadłaś.
Mmm, mega dobre, no.
Teraz jesz. No.
Bardzo dobre.
Możesz to zjeść, jak chcesz.
Dobra, to ja wolę to zjeść, ty zjedz zupę, no.
Ja, ja zjem zupę. Tylko ja chcę mięso jeszcze posmakować, żeby zrobić test mięsa. Bo tu jest, widzowie, w środku mięso i było napisane, że to jest udko z kurczaka. Jak jem, to zawsze jest pierś z kurczaka. A to jest udo. Zobaczmy to udo. Mmm, ale bardzo dobrze zrobione. Powiem tak. Najlepsza butter masala w moim życiu.
No, jest mega dobra. Szkoda, że go nie zjesz.
Kocham je i jadłem go naprawdę dużo. Masz, dziewczyno, jedz. Ja zjem zupę. Przesiadamy się. No i co, widzowie? Jest tak naprawdę w pół do pierwszej i będziemy kończyć ten film. My spędzamy tutaj noc, a wy schodzicie na dół subskrybować, bo jutro o czternastej kolejny film i też będziemy w tym hotelu. Będziemy sobie chillować na basenach i tak dalej, i tak dalej. Więc subskrybujcie, żeby kolejny film z Daily Vlogu was nie ominął. Trzymajcie się, papa. Cześć.